A co gdybym wam powiedział, że istnieje gra, w której najlepszą bronią jest kotwica i bez żadnych konsekwencji jesteśmy w stanie uderzyć wybuchającą książką czy laską strzelającą piorunami. Cześć, to ja, z tej strony Bartek i widzowie, dzisiaj gramy w grę Minecraft Dungeons, czyli grę, w której to wszystko jest możliwe. I widzowie, dzisiaj tak, gramy Minecraft Dungeons i widzowie, wy nawet nie wiecie ile mi czasu zajęło, żeby tak ustawić ten status, żeby to tak wyglądało. Okej, teraz można normalnie oglądać i mamy yy, w sklepie coś takiego jak tom zaklinaczy. Rzuć na maksymalnie dwóch sojuszników losowe zaklęcie, które pomaga im w nieoczekiwany sposób. Ale co, zaklęcie typu, że właśnie ta cała fala uderzeniowa i tak dalej? Te wszystkie, no nie wiem co ja to mam. Echo mogę im dać. Osłabienie mogę im dać, w sensie, żeby osłabiali wrogów. Tak? Ej, to, to jest fajne, tylko no... Maksymalnie dwóch sojuszników. No tylko właśnie ja nie mam kolegów, taki jest problem. Ale dobra. E, Byliśmy na Creeperowych lasach, dzisiaj pójdziemy na Błotniste Bagna i jeśli się uda czasowo, to może pójdziemy do Koszmarnej Krypty. Mm, mamy tutaj, i szczerze nie wiem, nie jestem jakiś super doświadczony, ale myślę, że poradzimy sobie na 1.7 trudność. Bo jak wziąłem sobie normalną trudność, to dosyć dobrze mi szło, więc... Dobra, uwaga. W sercu tych złowrogich bagien mieszkają podstępne wiedźmy, które ważą przeróżne mikstury, by wesprzeć arcyzłosądnika i wciąż jego powiększającą się armię. Musisz je odnaleźć i pokonać. A w przeciwnym razie złosądnicy staną się niezwyciężeni. Uważaj jednak. Bowiem bagna skrywają wiele niebezpieczeństw. Okej. I tyle w sumie. Znajdź wywary. Co? Wichrz... Co? Czekaj. Wichrzczycielska? Wichrzczycielska? Co to znaczy? Nie, możecie napisać w komentarzu. A i w ogóle, mm, ja to będę czytał jak Minecraft Dungeons, ale dużo, w sensie dużo. Kil, e, niektórzy czytają to jako Minecraft Dungeon, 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 więc nie wiem jak to się czyta. Y, nie chcę, wiecie, zrobić taką bezsensownej kłótni w komentarzach, poszłem, poszedłem, więc... Y, kurde, <laughs> tym buzdyganem ciężko trafić. Mm. Więc tak, w ogóle przeczytałem sobie opis i buzdygan to brutalne narzędzie wojny. Brak finezji nadrabia skutecznością. No i tutaj obrażenia 38. A porównania moja zbroja daje mi 8. Mamy na początku 100, czyli dwa takie hity mocniejsze z buzdyganu i e, nie żyję.
Chyba rozumiecie o co chodzi, nie? Więc w ogóle mamy te buty prędkości i one po prostu nas przyspieszają. To jest fajne. Tak będziemy lekko speedrunować z tymi butami. Zobaczcie, możemy... No akurat nie, bo jak są te małe zombie, to to coś jest takie szybkie, że... Um, że ten. I ten wielki Enderman, który był miniaturką poprzedniego filmu z Minecraft Dungeons, pod którym zrobiliście 5 wyświetleń. Ja, ja wiem, że dla was to jest śmieszne, dla mnie to też jest śmieszne, ale patrząc, że na moim kanale widnieją filmy, które mają po dwa wyświetlenia, to to jest dużo, okej? To jest dwukrotnie więcej. To tak, e, przełóżcie sobie tak, że twórca ma powiedzmy na normalnym filmie 20 tysięcy wyświetleń, nie? I robicie pod nim, pod jego filmem, czekaj, bo umieram. Pod jego filmem powiedzmy pie- 50 tysięcy wyświetleń, no to to już jest dużo, nie? Więc e, tutaj przełóżcie sobie na takie liczby, no bo wiadomo, no. Ale pięć osobom się spodobało, tak? Nie, chyba czt- cztery, cztery łapki w górę były, czy trzy? Nie wiem. Mm. Ale wam powiem, mi się tu dobrze gra. Dużo osób w ogóle tą grę nazywa Diablo dla dzieci, albo bardziej jak trafniej to komentują Diablo... Czemu on... z- Czemu on lata? Diablo w uniwersum Minecrafta, ale ja bym tego tak nie nazwał, bo przede wszystkim znaczna różnica w Diablo. Nie, nie, nie grałem w Diablo, ale z tego co czytałem, Diablo ulepszasz swoją postać, a to Minecraft Dungeons jest takim wyjątkiem tych, i w tych, wiecie, wszystkich podróbach Diablo, w sensie jakby opartych na tym samym, na to, że ulepszasz tam swoją postać, nie? A tu ulepszasz swoją Enderman. Halo? Ja już w poprzednim odcinku się mierzyłem z Endermanem i... Co? Ja mogę strzelić w Endermana? Wróć. Serio, ja mogę... Ja nie wiem, czy wcześniej strzelałem, czy ja jestem jakiś ślepy, ale generalnie w Minecrafcie zwykłym nie można strzelać w Endermany, bo one uciekają, a teraz to on, nie wiem, co drugi strzał ucieka? I on też ucieka od moich normalnych ataków. To jest ciekawa mechanika. I gdyby takie coś było w Minecrafcie, to bym szczerze się nie obraził. Dobra, czekaj, bo tu mnie jakiś e, obrońca bije. Mm, wracając. Co? Czemu mnie to wyrzu... Aha, bo zdobyłem poziom, dlatego mnie wyhealowało. Dobra. Mm. Ja tak już chciałem sprawdzić, czy mam jakiś, nie wiem, enchant leczący, bo na pewno coś tak, takiego tutaj jest. I czy idę w dobrą stronę? W ogóle wszedłem do jakiś, nie wiem gdzie nawet, dostałem dwie kusze rozrzutowe. Zaangażowanie, wzrost.
Zaangażowanie pozwala zadawać więcej obrażeń wrogom, którzy już są ranni. No to to było w poprzednim odcinku i chyba to wezmę szczerze, bo to jest jednego... Jeden, jeden tam... Nie wiem, poziom, o poziom, dobrze, brakowało mi słowa. Jeden poziom niżej, a faktycznie to się może fajnie sprawować. No i zaraz to sprawdzimy, tylko trzeba wyrzucić TNT na wrogów. Mm. Siup. A, bratku, atakujesz mnie? Dobra, jak nie chcesz. O nie, to jest ten gruby taki. Czekaj. A, bo nie zamieniłem. Pyk. Ej, dobra, fajnie. Mm. Nie no. Ej, muzykę wy prawdopodobnie nie słyszycie muzyki, ale tu muzyka jest giga fajna. Mm. Szkoda, że porzucili to. 7 2. Rozwalam ten buzdygan. To tak samo rozwalam. Mamy zbroję z, z pszczółkami, jakimś rój pszczół. Szansa na przywołanie pszczoły podczas uniku. Wybuch cienia. Opuszczenie cienistej formy, czyli niewidki, wywołuje potężny wybuch, który zadaje obrażenia. Potężny wybuch! <laughs> Szkoda, że tu nie ma napisane obrażeń. A wiecie co, ja bym... Może tą śnieżkę bym nie rozwalał, ale pani, jakie potężne. Grabisz. Na to, że po śmierci moba pojawią się przedmioty używane, czyli jedzenie, potki itp. Chyba wolę tą pracowitą pszczółkę, że jeśli kogoś zabije, to jest szansa na zrespienie, przy, zrespienie pszczółki. Pszczółki mogą tu fajnie pomagać. Nie wiem, bo nie walczyłem jeszcze z pszczółkami. Yy, ale obstawiam, że pszczółki to są nasi... <gasps> Jezus Maria, czekaj, ja... O nie, ale ja żem zepsuł, ale ja żem zepsuł. Jest ten totem zaklinaczy tam. I pszczółka pewnie, to też jest sojusznik. Jezus, ale ja żem zepsuł. No ale dobra, jak już jestem na poziomie, to nie będę robił go znowu, no ale... Ale żem to zwalił, nie mogę, nie. Film trwa, już wam mówię, ile trwa film. 8,5 minuty, no dobra. A my jesteśmy gdzieś, nie wiem, jesteśmy... Obstawiam tak, że jesteśmy gdzieś w połowie, ale nie wiem, to może być jednocześnie... A właśnie, zapomniałem o tych budkach. W ogóle zapomniałem, że istnieje w tej grze coś takiego jak artefakty. Ja ten film nagrywam... Mm, dwa tygodnie jakoś po wrzuceniu poprzedniego. Nie wiem jak teraz wygląda. Y, nie wiem kiedy go wrzucę, ale wiem kiedy go nagrywam. Dobra. Siup! O! Ty! Ty! O kurde. Wiecie co? Teraz dopiero to zobaczyłem.
Że jeśli mam tą rozrzutową kuszę, która strzela trzema pociskami, to strzelam trzema fajerwerkami. To jest tak potężne. Czekaj, bo ja teraz dopiero to, to zobaczyłem. Zobaczmy jak to będzie wyglądało, tylko czekaj, bo ten Enderman umrze. Kurde, ten Enderman... Op, siup. O nie, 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 nie. Nie! Nie. Dobra, umarł. Ła. Umarł, umarła. U. Nieważne. Jest, jesteśmy na końcu, doszliśmy. Powiedzcie wam, czy ta mapa mi wam przeszkadza, bo mnie wam powiem, ja... Są takie momenty, gdzie ja szukam tej mapy, bo nie mogę jej znaleźć, bo ona tak fajnie się właśnie z tłem z ten tego wuja. I wiem, że tutaj jest ten Endersent, ten zmutowany Enderman. Ale niestety nie wiem gdzie, więc no trzeba będzie go znaleźć. A jeśli słyszycie takie małe, takie łaj, szczekanie, to y, pies sąsiada bardzo nie chce, abym nagrywał tego filmu, ok? Więc docencie to, ła, gratulacje, spadam gdzieś. W ogóle ta woda wygląda <laughs> bardzo nieprzyjemnie do kąpieli, bo... Mm, no bo nie wiem, bo jest zielona, nie wiem, jak tam chodzicie do jakichś aquaparków, takich rzeczy, to wtedy ta woda tam <laughs> zielona nie jest. Bo to są te wszystkie glony, więc... Nie wiem, jak, skąd te wiedźmy biorą wodę, ale okej. Nie zastanawiajmy się nad tutaj realizmem, zastanawiajmy się, jaka piękna, świetna, idealna fabuła jest. Dobra, teoretycznie gdybym nie zrobił z tą, tej misji, bo ja mogłem zrobić albo cze- kopalnię czerwienitu, coś takiego. Um, albo właśnie to. To co gdybym zrobił to i bym poleciał misję kolejną i bym tego nie zrobił, to co by... To, to jest szkoda, nie? W sensie, no bo tu jest napisane, no musisz zrobić to, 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 tamto, siamto, bo... Mm, bo inaczej Arthur Sonic cię pokona, ale... Yy, ale nie jest powiedziałem, ale szkoda, że nie ma tutaj takiego względu fabularnego, co by się stało, gdybym na przykład nie zrobił tej misji. Um, no wtedy właśnie te moby powinny być silniejsze i dopóki nie zrobię tej misji, to moby są silniejsze, nie? I to by było fajne. Gdzie jest? Co to jest? Nie mogę tu przejść. Nie ma tu żadnego przycisku. Tu jest przycisk, ale tam nie wejdę. Czy to jest jakieś wyjście chyba skądś? Pokaż. Jest tu jakaś odnoga, dobra. Idziemy tu. Du, du, du. Du, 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 du. W ogóle są jakby, jak jesteśmy na powierzchni takiej jakby, to... Okej, tutaj <gasps> niespodziewanie. Ty, ja m- nie gadaj, że przy, <laughs> przy ścianę to aktywować mogę. Jest tajna misja! Błotnista jaskinia. Okej, jesteśmy na błotnistych bagnach. O, i tu jest wyjście, dobra, czyli dobrze mówiłem, no. Ale nie mogę, skipnąłem całą pułapkę, nie? Że ścianę mogę, kurde, ten. No mówię, bo tu jest takich dużo błędów, takich głupich strasznie. Wiecie, yy, czytałem też, że tu jest strasznie dopracowany end. Są tam piękne cutscenki, piękne animacje, boss finałowy. Yy, nie, nie wiem, ani, ani wiem, wiem, że jest boss finałowy, tyle wiem, nie? Mm. Jest taki jakiś piękny, ma piękne animacje. W ogóle jest coś... A, bo to boss fight jest tak w ogóle, ja nawet nie zauważyłem tego. Spaczony kocioł, nie? Będziemy... Co jest jakaś... Co się dzieje? Jakaś ta... Zombie, kurde, dobra, bij, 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 pszczółka, bij. Dobra, bijemy. My mamy tą glewię, która ma obszarowe obrażenia. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że... Nie, dobra, zobaczcie. Siup! Ej, to nie zostało mu jakoś dużo. Ile on ma życia? Ale dobra, on jest zraniony, czyli będziemy mu jeszcze bić jeszcze więcej, nie? Tam 25%? 50%, o. Ja bym poczekał, aż ta fajerwerka się zregeneruje i ta potka i wtedy się widzimy. W ogóle widzowie, mm, e, mamy tutaj niewidkę i tak w sumie teraz sobie myślę, że to 1.7 trudności to chyba nie był dobry pomysł. Ale dostał! To tej niewidki, ale umarłem. I co, koniec? Nie, zaczynamy z... A, ja mam tu dwa życia, tak. Okej, czyli jeszcze dwa razy mogę umrzeć. Dobra, to luzik, arbuzik, proszę pana. Oła, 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 bi, bi, u, u, chciałbyś. Dużo biją. W ogóle to są jakieś fioletowe slimy, których oczywiście w prawdziwym, się w prawdziwym, oryginalnym Minecrafcie... O nie, ten boss się leczy! Czy on pochłania te ciała zmarłych, czyli nie możemy ich zabijać i on się leczy, ten boss. To jest OP, dobra, czekajcie, nie. Idziemy tu. Zobaczcie, on próbuje przyciągnąć to ciało do siebie. Ale to jest creepy akurat.
To jest creepy, że on przyciąga do siebie te ciała. Dobra. Em, zraniła mnie jakaś wiedźma niestety. Brzydka wiedźma. O. Dobra, lecimy szybko. O, ła, umieram, dobra. Szybko, siup, dobra, ale dostał. Z trzech fajerwerek wszystkich. Dobra, ła. Przydałoby się pszczół. No nie mogę ich zabijać, dobra, dostał. Ty, tu handlarz jest jakiś. Z prezentem na głowie. Ty, TNT mamy, TNT mamy, TNT mamy. Siup. O, umieramy, umieramy. Dobra, uciekamy szybko. O nie, on tu jest, dobra, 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 dobra. Przyciągaj sobie kolegę. <laughs> On tutaj dalej jest ściągnięte to ciało. Ty, wiedźma! E, e, dobra, to, to było bliskie, to było strasznie bliskie. Widzowie, smutno mi, że nie znalazłem endersenta, ale znalazłem tajną misję, to dobrze. Mm, dobra, tu jest dużo zombie, to tego zabijemy. Szybko i teraz uwaga, bomboklat. Dobra, tego ogłuszamy, siup, siup. Dobra, i na, je, po, na podce to zrobię, zobaczcie. GG. O i wszyscy, co to jest? Kły mrozu, unikatowa. What the? Bo tu w ogóle mam rzadkie i chyba rzadkie to nie wiem co to znaczy, że to jakieś lepsze jest, no bo miałem to samo, tylko że pospolite. Nie wiem, czy się różni rzadkie od pospolite, ale czy unikato... To jest jakaś ulepszona wersja jakiejś innej broni chyba. Jakaś sama kusza to rozwala. Tą zbroję sobie zostawię. Ty, ale te kły mrozu wyglądają dobrze. Zobaczmy tego handlarza jeszcze. A, trzeba zajść slime. No, nie macie, posłuchajcie swojego giga kotła, spaczon, spaczony kocioł, nie mogę z tego. Uratuj. Pakowacz prezentów? Co on będzie? Może on będzie, nie wiem, w prezencie ulepszał nam bronię. Nie wiem jak to działa, ale dobra. E, zwycięstwo. Arcyzasadnik został odcięty od dopływu mikstur. Minie wiele czasu zanim wiedźmy podniosą się po tej porażce. Okej, zajęło nam to 17 minut, czyli na, na koszmarną kryptę nam nie starczy. Ale dobra. 10 tysięcy, 17% otwartych skrzyń. Co? Postaramy się znaleźć tego endersenta jeszcze, czyli z poradnika po prostu zrobię. Totem regeneracji. Totem wytwarzający wokół ciebie kolistą aurę, która leczy ciebie i twoich sojuszników. To jest przepotężne, tylko za co teraz? Za wędkę chyba. Bo wędka tutaj aż tak nie kieruje. I co robi ten pakowacz? Pakowacz prezentów umożliwia wysyłanie przedmiotów do innych graczy podczas... A, czyli trzeba mieć kolegów. Okej, tu dużo jest takich rzeczy do... Duchowy uzdrowiciel. Lecz pobliskiego sojusznika o najniższym poziomie. Ej, ej.
Ej, to jest jakiś set pod healowanie. I wtedy te buty sobie zostawię. Pokaż te kły mrozu, bo tu jest w ogóle taki chłop. Nie wiem, czy widzieliście w poprzednim filmie. Ja zauważyłem po nagrywaniu, że jest tutaj taki chłopek i na nim można dostawać obrażenia. I to widzę giga szybko bije. I unikat to jest coś takiego, że spowal... że jakby ma swój wbudowany enchant, bo tu normalnie miałem ostatnio coś takiego, nie wiem co to było, chyba młot jakiś czy coś takiego. E, Normalnie tu miałem to spowolnienie, a teraz tu mamy to spowolnienie, więc to jest wbudowane jakby, czyli unikat to jest ulepszona wersja jakichś, nie wiem, jak, no, jakichś nożyków, no. Więc to jest fajne, dobra. Załóżmy, ale będę bił tą glewią chyba, bo to bije po 26, tam to bije po 12, ale szybciej bije. Nie wiem. Mm. Wracając, więc ja szybko obejrzę poradnik, zbiorę endersenta i widzimy się przy endersencie. Dobra, widzę, znalazłem tego endersenta. Jak tu rozbijamy te potki, nie? Na samym początku rozbijamy te mikstury, żeby te wiedźmy nie miały ich. I to tutaj mamy takie coś do przeskoczenia i mamy tutaj drogę poboczną. To było na samym początku i okazało się, że ja po prostu jestem ślepy. Przechodziłem koło tego i tego nie znalazłem. Wow, gratulacje Bartek. Mamy tu skrzynkę, a tu trzeba skoczyć. Co ja tu jestem profesjonalnym parkurowcem już w tej grze, nie? Dobra, więc y, oczywiście <laughs> drugi raz tego samego... Gdzie ja jest? Co jest? Dobra, czekajcie, to... A, patrzcie, no widzicie tutaj. Ja jestem profesjonalny parkurowiec, jak mówiłem, więc... Tutaj takie pułapki nie stanowią dla mnie problemu. To jest jakieś... Kurde, to jest strasznie duże, dobra. I ten totem healingu okazało się, jak szedłem tutaj, że po prostu stawiamy, on ma taki okrąg i ten okrąg nas leczy. Fajne. Siup, siup. I w ogóle mamy dwa punkty mocy, bo zlewelowałem przy okazji. I tak, pszczółek nie potrzebuję więc. Śnieżka by była fajna, zaangażowanie no... Zaangażowanie też wlatuje na fajerwerkę, ale ja myślę, że Śnieżka by najlepiej. I po prostu bym wyekspił tą... Co jest? Okej, mamy pięć przycisków i one pewnie będą respić jakieś moby. Tak? Nie? A! Nie. Co? Okej, jakiś... A, patrzcie, tam się... W jakiejś kolejności to trzeba ułożyć, okej. Żeby się nie świ... Okej. Dobra, ale czekajcie, bo... Widzowie, mm, bo... No, tak się zastanawiam teraz, w ogóle mamy cykl bólu. Bo mamy nową glewię, cykl bólu. Atakowanie wyczerpuje twoje życie i dodaje do stosu jeden cykl bólu, czyli ilość w stosie równej 5, twój ból jest kierowany... Co? Czekaj, wróć, co? Że...
Czekaj, bo to jest bardziej niejasne niż zadania na maturze. Mamy pięć jakby... Wróć. Mamy pie... Mamy z... Mamy pięć... Możemy pięć maksymalnie zebrać takich punktów. Jeśli ich zbierzemy pięć, i jakby jeśli atakujemy, to zbi- zbieramy taki punkcik, ale przy okazji nam zabiera życie. Ym... I jeśli zbierzemy tych punktów 5, to będziemy mie- mieć jakiś super mocny atak. Nie, dziękuję. I właśnie o tym mówiłem, to zamrożenie jest. Co mamy tu też zamrożenie. Ym, tutaj mamy inną kuszę rozrzutową, ale ona ma przebijanie, no to to jest na kuszę w prawdziwym, w prawdziwym, w oryginalnym Minecrafcie. No i to wiemy jak działa, że po prostu przebija strzały przez przeciwników i uderzenie też jest w prawdziwym Minecrafcie, czyli odpycha przeciwników. No, nic nowego i kusza jest słaba. Dobra, więc teraz tak, to mamy kliknięte, nie. Czyli siup, siup, nie, siup, czyli tak, siup, tu i teraz nie. Dobra. A dobra, to jest dosyć proste. Czyli tak, teraz tak, robimy to, to i ostatni schodek tu. Jaki ja genialny jestem po prostu, nie wiesz. Dobra. Mm. <laughs> Robimy unik po schodach, chociaż to nie mógł być dobry pomysł, bo dostałem minusowe życie, ale mogę postawić sobie totemik i patrzcie, już mam fulla. Dobra, szybko. 22 minuty. Mam nadzieję, że wy jeszcze nie wyszliście, nie? Bo jeden, ale widzicie, tak, jeden y, poziom się robi tak 20 minut, czyli w grze jest, nie wiem ile jest poziomów łącznie z DLC, ale jest, w grze jest ileś tam poziomów. To jest jakaś skrzynka. A nie, to jest nade mną ta skrzynka, tak? Nie. Gdzie ja wszedłem? Gdzieś wszedłem. Nie. Ta, ona jest nade mną, dobra. Mm. Siup. Siup. Rozwalone jest ładnie. No nie, spadła mi niewidka. Dobra, ale tu chyba nie mieliśmy iść, bo dostaliśmy Golden Chesta, ale... To w drugą stronę jest wielki endersent. Tylko zobaczyłem, gdzie to jest na tym poradniku i tyle. Oczywiście poradnik od Wafelka Milatus, no bo gdzie... I tu się zrespił. Zra zaraźliwe oko, zraźliwe. Trująca chmura, osłabienie, okej.
Wcześniej nie było tak ciężko. Okej, czyli oni mają każdy Endersent ma inną nazwę, inne enchanty i inne jakieś ataki, pewnie jest mocniejszy. Co on robi? Help. Help. Help! Jezus Maria, co to było? Jaki jumpscare? Wow! E, e, nara. No, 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 no. No, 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 dobra, dobra, czekaj. Healing? Dobra, niech on zrobi to swoje coś. Dostał. Ale czuć, że jest mocniejszy od tego pierwszego. On robi, ma te takie teleporty do ciebie. No, widzicie, o tym mówię. Czyli każdy Endersent ma nowy atak. Czy przynajmniej teraz tak myślę, ale... Kusza harfowa! Oko kresu. Okej, zbieramy oko kresu, bo po to zabijamy ten Endersent. Kolejna kusza. Kusza harfowa to jest unikatowa wersja. Tak, dobrze mówiłem. Czyli kły mrozu to jest unikatowa wersja jakichś, noży, no, jakichś nożyków, sztyletów, coś takiego. A kusza har- harfowa to jest unikat kuszy rozrzutowej. Wiele pocisków. Jeszcze więcej pocisków. Czyli ona nie... Co? Wróć. Wielostrzał, patrz, wielostrzał, dobrze mówię. Czyli ona mnoży razy 3, obrażenia w walce dystansowej 14 razy 3, a tu jest 17 razy 5. Okej, okej. I ma 11 poziom. Dziki szał. Po każdym trafieniu przeciwnika istnieje szansa na wywołanie u niego szału, podczas którego wszystko atakuje wszystko, co się rusza. Czyli nas, czyli możemy jakby na swoją stronę go przemienić. Tu mamy zanurzenie w truciźnie. Po użyciu mikstury zdrowia otrzymujesz kołczan zatrutych strzał. Sześć strzał nie brzmi dobrze za bardzo. Szybkostrzelność zwiększa szybkość twojego strzału. Ale to ma, to ma maksymalną szybkość. Amunicji ma trochę mało i moc ma taką sa. Premia do odepchnięcia przez strzały, przyspieszenie. Ja bym wziął to, to brzmi giga ciekawie, szczerze. Dobra. I koniec. Tutaj tak można wrócić. Tu skoczyć, tu skoczyć, no. I możemy, i wy możecie robić dalej misję, ale ja kończę ten odcinek w tym miejscu. Yy, w sensie wiadomo, dokończę tam tą dom i tak dalej. Yy, tego duchowego uzdrowiciela sobie przetestujemy w, w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. W kolejnym odcinku będzie koszmarna krypta prawdopodobnie, albo te kopalnie czerwienitu, nie wiem, zobaczymy. Ja się z wami żegnam, cześć i pa.